Kiedyś ktoś mnie zapytał, ale ty masz talent, skąd ty to masz, jak ty się tego nauczyłaś, chodziłaś do szkoły, na pewno musiałaś skończyć jakąś szkołę plastyczną i tak dalej. Jeju, dlaczego ty pracujesz na produkcji albo gdziekolwiek indziej, zamiast zarabiać na tych rysunkach. I dzisiaj chcę pokazać, jak to wygląda przez kilka lat, że to nie jest tak, że z dnia na dzień opyk i już coś takiego wychodzi. No nie powiem, ale to była pierwsza praca, z której tak bardzo byłam dumna w kolorze. Ale początki były takie. Tu mamy rysunek piękny z 16 roku. Tu niestety nie mam daty, ale przełom 2021 lekko to będzie. I chciałam wam pokazać kilka moich prac, żebyście zobaczyli, że to nie jest tak, że z dnia na dzień wychodzą takie rzeczy. No, a więc tu mamy mały segregator, to jest format A5. Przepraszam za to taki burdel, no ale tak bywa. I mamy rysunki. To było oko rysowane w 2019. Też już powinno mieć tu postęp taki czy coś, ale niestety. Proszę bardzo. No i to światło się musi znowu odbijać, jak mnie to drażni. A może tak lepiej. Pyk. To musi będą odbijać ten. O. Tu mamy kwiatek z 19 też roku. I moje, o. Pokemonów bardzo dużo lubiłam rysować. Dużo postaci z bajek. Tu jakieś pierdoły z nudów. 19 rok. Proszę, o, to było bardzo też... Byłam dosyć dumna z tego rysunku. To jest też 19. No proszę, kolejny Pokemon. Kurde, nie wiedziałam, że tyle rysuję w tamtym czasie. No, a z tym Bulbasaurem będzie też historia jedna, tylko zostawimy na później. Taki o. Też 19 rok. Kurde, w marcu to ja chyba codziennie rysowałam w 19. Też. No, nie zawsze wszystko wygląda ładnie.
O, to chyba to było farbami nawet rysowane, bo ta pomięta troszkę. Proszę bardzo. Też 19 marzec. 19 rok znaczy się. No nie wszystko wychodziło tak, jakbym chciała. O, to jest moja abstrakcja z głowy. Zamysł pamiętam, że miał być minionek, ale wyszedł minionek Sosnowca. No i też 19 rok. Później to powkładam. Tu kolejne oczko.
They don't have to say it,
To jakieś coś. Znowu słodeczki.
I already know.
O, to było dosyć drogimi kredkami rysowane.
Fire
Tak, pyk.
times before.
Tu oczywiście nieudane. A widzicie, nadal 19 rok.
Of the danger
Nie każda praca była tutaj przepiękna. <laughs> O,
Oh,
takie pierdoły. Tu też, proszę bardzo. Że co któraś mi się udawała, ale <laughs>
there's something keep pulling me
to też jakoś z głowy coś wychodziło. Jakieś pierdołki.
I want you.
Ma być księżyc.
There's something about you, and I can't.
To może też porównamy z czymś innym później. Taka dumna byłam. Też 19 rok, lipiec już. Takie. O, widzicie, jaka jest różnica na przykład? Proszę bardzo. Tu mamy oczko z lipca.
What's coming? But I do it all
Kurde, nie chcę współpracować.
just to feel the
To jest oczko z kwietnia.
about you. There's something
No jest chyba różnica, nie?
to you. There's something
A to pierwsze oczko było
good, but I want you. There's something
z lutego.
about you.
No.
Let go.
Tak. Dużej różnicy, jeżeli chodzi o czas, nie ma. No a efekt jest jak widać. Dobra, wracamy dalej. Tu jeszcze są jakieś kredki moje. O, proszę. Różne takie dziwne pierdoły. To już było, to już było. Bla, bla, bla. No, takie coś. Tu chciałam coś z natury, to cytryny wyszły. No nawet chyba spoko.
Daty nie ma, jest to, ale to nie będzie widać. Lipiec 19. To jakieś dziadostwo. Tu też jest jedna różnica, ale to chyba... <laughs> No nie to sam kwiat, ale... No ale już tu więcej czasu spędziłam przy tym rysunku. Tu jeszcze papier z fakturą był. No i tu mamy 9. No. Takie, o proszę, pyk. Dużo z bajek, to sławna truskawka. Nawet też ładnie wyszła. Ja to tak z nudów niedawno. Chcę przypomnieć farby, bo to farbami było rysowane. No, także powiem wam, że nie zawsze tak jest, że siadam i wychodzi coś takiego, bo czasami wychodzi coś takiego. Znaczy się teraz już tak nie wychodzi, ale no, nie od zawsze się rysuje genialnie, trzeba bardzo dużo czasu i cierpliwości poświęcić, żeby coś z tego było. Teraz się tu odkopię i zaraz wam pokażę inne rzeczy. I jestem z powrotem. Tutaj jest już format A4. Na dzień dobry nic. Gdzie tu jest znowu jakieś oczko? To już chyba bez daty będą. Nie wiem czym kolejne. O, takie były właśnie moje początki. To jest 2016. Jakby ktoś powiedział, że ja od zawsze tak rysuję, to <laughs> nie jest tak. O, tu mamy znowu Pokemona. To jest porównanie, że trochę lepiej było, ale też daty nie ma. Jakiś progres jest. No ale na początku tak się rysowało, proszę. Kartka w kratkę. Kredki do, nie wiem. <laughs> Byle jak. Kiedyś to było jej, jak ja ładnie rysuję. Mhm. Ale nie wiedziałam, że będę rysować jeszcze lepiej. Też pokemon. Same Pokemony wtedy były, proszę. To było moje cudo. Kolejny pokemon. To jest okładka z gry, tu jakieś szkice. To z gry, z filmu, przepraszam. Też 2016. Kolejny pokemon. O, wiecie. No, ale taka dumna byłam, że potrafię. O.
Kolejne oko. Zaś jakiś Pokemon. Bo też nie ma daty. Tu jakieś martwe natury, szkice. O, tu już trochę lepiej się zaczyna. Boże, jakie to było cudo dla mnie. Sama to wymyśliłam. Gdzieś tam pewnie w internecie było, ale tu już mamy też 19 roczek. No, to już trochę lepiej. Chyba każdy kojarzy pana. Tu znowu jakiś zanik umiejętności. To podobno się nadaje na tatuaż. Kurde, też gdzieś w internecie to przerysowałam. Oczywiście 19 rok, kurde. No, a to było moja duma wtedy jeszcze, proszę. To jest wszystko kredkami. Wyciągnę nawet karta do gwinta z Wiedźmina. No, takie coś. Wszystko kredkami, o. Jakieś Pokemony. A propos portretów, to proszę bardzo. <laughs> Tu coś nie wyszło ewidentnie. Ale nie, ja ładnie rysuję, pięknie rysuję. To są jakieś dwie kartki. Cudownie. O, to trochę lepiej. No, ale też katastrofa. <laughs> Cudownie, Patrycja, rysujesz. Tu też. <laughs> Boże. To już 18 rok. Boże drogi. Znowu jakaś martwa natura. O, tu mamy różę. Mamy porównanie. Pyk. To jest róża rysowana 3,5 godziny. No a to jest róża nie wiadomo ile rysowana. No ale chyba jest różnica.
A beautiful disaster.
Jakieś pierdoły znowu.
I know
Mamy liścia. Znowu bajki.
but I do it
To też karta z Wiedźmina.
just to
O, pyk.
About you, there's something.
No, trochę tutaj z kolorami nie wyszło, ale to miał być prezent dla koleżanki, ale chyba coś też nie udało się.
There's something.
Nie wiem, czy ona zrezygnowała, czy ja się nie wiem. O.
You, and I can't.
To też była fajna zabawa z tym rysunkiem. Wszystko też kredkami. To jest oczywiście też 19 rok. Tego pana też pewnie kojarzycie, ale tu jest 16. No to 3 lata i taki progres. O, tu też 19 rok. No, tu jest wiadomo z jakiej gry. <laughs> Kredkami wszystko.
But there's something
Coś było. O,
there's something
tu taka ręka.
pulling me to you. There's something
Tu czarodziejki z księżyca, ale oczywiście nie wyszło coś. Jakieś jabłka. No. A tu jest... Właśnie, może porównamy sobie. Albo nie, albo tak. O. Jaki był progres? Pana Lindę chyba kojarzy każdy tutaj. No. Tu mamy 20 rok. Tu mamy 18. A różnica między tymi dwiema pracami jest taka. 2 lata różnicy wyglądają tak. 2 lata. Da się, da się. Jest więcej detali, szczegółów. Już ten człowiek jakoś tu wygląda. Może tak lepiej będzie widzieć. O, tak. A tu mamy tego pana. A to w międzyczasie jeszcze powstała taka pani. Także <laughs> progres chyba zaszedł daleko. Jeszcze coś. A to taki miało być realny. Podobno się udało, bo niektórzy myśleli faktycznie, że tam leży baton. <laughs> Że w tym sensie. A może tak wygląda.
No taki miał być. No to w tym filmiku to by było na tyle. Inne prace pokażę innym razem. A może wymyślicie, co bym narysowała jeszcze raz z tych prac, które Wam pokazałam, żeby była różnica na przykład 3 lata temu, a teraz może jakieś Pokemony, może znowu pana Linda, no a może coś jeszcze innego. No to dzięki za uwagę, trzymajcie się i pamiętajcie, że to może trochę talentu jest, ale więcej ciężkiej pracy i cierpliwości. Pa!